Tu mamy obraz, no taki, powiem, może nie wzorcowy, <clears throat> ale jak my wyobrażamy tą przyrodę? No przenosimy widok, że widzimy, że tu jest harmonia. Nas ten widok przyciąga, akceptujemy to, bo wiemy, żeby zaistniała harmonia, no to wszystko w tym świecie musi być w odpowiednich proporcjach. Jeżeli coś zaczyna wystawać ponad normę ustaloną przez przyrodę, to już wtedy jest zakłócona harmonia i tutaj na pewno jest kornik, na pewno są inne mikroorganizmy, tylko one nie są wyeksponowane. Cały ten ekosystem nie jest podporządkowany kornikowi, czy zgniotkowi cynobrowemu, czy innemu chrząszczowi. My teraz właśnie tak robimy, że ktoś zobaczył, aha, tego, więc cały ekosystem jest podporządkowany. To jest harmonia. Jeżeli jest ten obraz akceptowalny, możemy go przenieść na cały świat, na całą kulę ziemską i żadnych negatywnych odczuć nikt nie powie, że to jest obraz negatywny, który mamy realizować na tej ziemi. I co się dzieje? Ludzie patrząc, więc od razu wśród ekologów jest takie powszechne przekonanie, żeby coś takiego zachować, no to broń Boże wycinać drzewa. I tutaj też pewnie jest wiele osób, które są zwolennikami takiego poglądu, że żeby zachować przyrodę, broń Boże wycinać drzewa, broń Boże coś z tą przyrodą robić. Czy są tacy, może podniosą rękę? Nie ma? No to już sukces konferencji, bo... <laughs> Bo ja chciałem to jakoś rozpowszechnić, zrobić to jakimś ruchem takim ogólnonarodowym, że my owszem nie chcemy wycinać drzew. Przygotowałem takie oświadczenie. Ja niżej podpisany oświadczam, że jestem przeciwnikiem wycinania starych drzew. Jeżeli ktoś chce zachować wszystkie drzewa, wykreśla starych i tu dalej. W związku z powyższym od dnia podpisania niniejszego oświadczenia świadomie i z całą konsekwencją rezygnuję z korzystania z budowli, przedmiotów, wyrobów pochodzących z drewna lub materiałów drewnopochodnych. Ja proponuję, żeby to jako pewną zasadę, jeżeli ktoś głosi takie hasło, dajemy mu oświadczenie, no bo ktoś czegoś żąda, więc jest świadomy konsekwencji. To nie można tak sobie, a bo ja jestem to, bo ja jestem owam, to no nie chcę, żeby przyroda była, ja ją zatrzymam, ta, co była 1000 lat, mimo że to jest organizm dynamiczny, ciągle się zmienia, ale myśmy się uparli, nie nadamy jej pierwotność, zatrzymamy, koniec, broń Boże. Nie wchodzimy dalej. Oj. <laughs> Tak jak mówiłem, jeżeli coś przenosimy w skali ogólnouniwersalnej, to mamy tego obraz. Jeżeli jest obraz akceptowalny, czyli tutaj wielkiej filozofii nie trzeba, wielkich dowodów naukowych nie trzeba. Wszyscy to akceptują, akceptujemy taki obraz żywej przyrody, żeby u nas na całej ziemi była, u nas w Polsce, w naszym parku. Akceptujemy. Więc pokażę też te wzorce. Możemy też w stosunku do ludzi akceptujemy pewne wzorce, bo mówimy, o, zdrowy człowiek tak powinien wyglądać. Natomiast już trudno jest człowieka okula, garbatego czy tam jakiego zaakceptować, że to jest, ma być model społeczeństwa. Czystą wodę też akceptujemy jako czystą. I tutaj nie w tą stronę, przepraszam, trochę się zapędzam, ale właśnie przedstawiłem te wzorce, no bo jest jeden wzorzec, który możemy realizować, no nie, ten człowiek, żeby był zdrowy, oczywiście też i ma komórki rakowe, które tam występują, ma brud za paznokciami, który może wywołać grzybice i inne sprawy, ale oczywiście codziennie się myje, poddaje się pielęgnacji i to te organizmy, które jakby są szkodliwe, wprowadzają destrukcję, są w harmonii. Natomiast nie możemy zaakceptować takiego obrazu, że właśnie poprzez te działania różnego rodzaju doprowadzamy tego człowieka do takiej postaci i mówimy, to jest nasz obraz tego, co chcemy, bo myśmy tego faceta tak chronili. Również mamy wodę, tak? Akceptujemy ten obraz. Tutaj mamy następny obraz wody. Mamy puszczę, podobny obrazek i mamy puszczę, którą nam się wmawia, że w glorii nauki wszystkiego to jest właśnie ten model poprzez pojęcie ochrony, do którego dążymy. Ale możemy poprzez pojęcie ochrony, a właściwie świadomego, racjonalnego, mądrego użytkowania, bo po co nam chronić, jeżeli będziemy wszystko robić tak, jak trzeba. No, teraz już ta ochrona tak się rozprzestrzeniła na wszystkie poziomy życia. Dlaczego? Bo nie realizujemy swoim życiem naturalnych praw przyrody, tak? Czyli co? Fundujemy sobie ochronę w wszystkich dziedzinach. Zakład pracy, osiedle mieszkaniowe, ochrona, ochrona. I tak obiektywnie patrząc, wszędzie ochrona, a gospodarza nie widać. I tutaj ja się zatrzymam na tym obrazku.
Bo on jest tak preferowany, tu są różne bardzo mocne teorie, że to powinno być drzewa usychać w ten sposób, bo generują nam to, co dla lasu jest najkorzystniejsze. Proszę Państwa, ja tak trochę się interesowałem i w sumie pień drzewa, który zostaje, to jest 2 do 6% masy, którą drzewo oddaje w ciągu życia. I już zaraz bijam ten argument, że to jest masa potrzebna. Jeżeli zostawiamy takie drzewo, nie stymulujemy jego wzrostu, no to co mamy? Co 2 lata pozbawiamy później wchodzenia masy organicznej, która jest łatwo przyswajalna, łatwo rozkładana, akceptowalna przez przyrodę, bo tak samo jak my akceptujemy łatwo przyswajalny pokarm, nam nie sprawia to żadnych problemów przerobieniem jego. Natomiast tutaj to jakby się człowiek nałykał gwoździ i powiedział, tak, ja to strawię, będę zdrowy, ale kiedy i nie wiadomo, czy będzie zdrowy, bo najpierw chyba go zawiozą do szpitala. No jeżeli będziemy realizować właśnie taki widok i udowadnia, że to jest tak korzystny, tak wzbogaca glebę, a glebę wzbogaca w sumie to, co roślina oddaje i to jest w pełni przyswajalny, naturalny proces przyrodniczy. I tak, jak mówiłem, no jest jakieś, nie nazywamy rzeczy po imieniu. Tutaj tak przedstawiłem takie uschnięte drzewo. Proszę Państwa, ja operuję porównaniami. Jeżeli ja żyję, to mnie nazywają Leon Chlabicz, czy tam człowiek, tak? Po śmierci jestem trupem, nieboszczykiem, zwłoki. Tak samo ze zwierzętami, ze wszystkim. Nie nazywamy, że to już jest zwierzę, tylko padlina, zwłoki, coś w tym rodzaju. Natomiast zobaczcie, przypomnijcie ten zapis o lasach, gdzie tam nakazywany nam ochrona, jeżeli jest zaatakowany. Co jest? Ustawy. Minister przekroczył zakazem, który powoduje, że to drzewo uschnięte jest nadal nazywane drzewem, mimo że ono już nim nie jest, jest drewnem, bo one utraciło funkcję rośliny, nie jest żywe. Nie jest żywe. I my prawa, które nakładamy na żywych ludzi, tak jak na mnie, że ja mam płacić podatki, tego po śmierci mi nikt nie mówi, że ja mam płacić podatków, czy nie zabrania chodzić na referendum, tak? Tutaj wszystkie prawa odnoszące się do żywej przyrody nakładamy na ten martwy pień i efekt jest taki. Zaatakował kornik, jest Charakter siedliska, czy podmokłego, czy takiego stan lasu, wiek osiągnął 100 lat, mimo że wszystkie drzewa zaatakowane, nie ścinamy, bo mówimy, bo to jest drzewo. Drzewo tam jest obok, żyjące, to jest drewno. Tutaj mamy właśnie ten sam model podejścia. Możemy właśnie też powiedzieć na płoty, nie usuwamy, bo funkcja płotu i tego drewna jest taka sama i też można powiedzieć, że jeżeli ktoś chce robić doświadczenia, nie wie, co się będzie później działo, jeszcze u nas są te stare płoty, niech się zajmie, bada. Proces taki sam, szkoda żadna, a korzyść wielka. Proszę Państwa, co to jest przyroda? No bo musimy określić, co to przyroda. Ja tutaj się będę cofał do aspektów historycznych. Przyroda, czyli ta pierwotna nazwa przyroda.